Znajdujemy się w firmie Wil-Sad, gdzie jesteśmy świadkiem sortowania ostatnich partii owoców, szczególnie Red Jonaprince'a i Idareda.
Nazywam się Szymon Koc, jestem prezesem firmy Wil-Sad. Obecnie kończymy sprzedaż jabłek. Na tą porę e, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego długiego okresu przechowania. Jabłka przechowały się nam bardzo dobrze.
W tej chwili pójdziemy obejrzeć, oszacować sukcesy firmy Wil-Sad w przechowaniu owoców, gdzie obejrzymy jabłka w skrzyni paletach po okresie przechowania dziesięciu miesięcy.
Znajdujemy się przy odmianie Red Jonaprince. Jest to, to jabłko zostało przechowane w naszych komorach. Jest to, jest to jabłko pochodzenia od naszych wspólników, dostawców. Od początku było przechowane w dobrym rygorze i tak jak widać, i, tak jak widać, jakość jego jest bardzo dobra. Ten rok ogólnie był rokiem trudnym. Z jabłek przechowywanych u nas w naszych komorach byliśmy bardzo zadowoleni, natomiast troszkę gorzej było z jabłkiem pozyskiwanym od innych dostawców.
Widzimy tutaj, że <clears throat> te owoce charakteryzują się bardzo dobrą jakością. Nie ma owoców nadgniłych. Jędrność tego owocu w tej chwili badana ma około siedmiu kilogramów, powyżej siedmiu kilogramów, czyli jest akceptowana bardzo dobrze przez klientów, zarówno w rynku polskim, z rynku polskiego, jak i z rynku zagranicznego. Tutaj firma Wil-Sad bardzo dużo owoców zimą, wczesną wiosną wysłała na dalekie rynki, do Wietnamu, do Indii, gdzie po transporcie bardzo długiego okresu, wiemy, że w tym roku przez pandemię, która wystąpiła na wiosnę, czas transportu zdecydowanie się wydłużył. Oczywiście te owoce dojechały w bardzo dobrym stanie i tutaj klienci, którzy odbierali owoce, byli z nich bardzo zadowoleni. Niestety tutaj też są przypadki, gdzie w tym roku bardzo dużo wystąpiło chorób, zarówno fizjologicznych, jak i grzybowych na owocach. Szczególnie z grzybowych była bardzo dużym problemem gorzka, gorzka zgnilizna, gdzie na odmianie Szampion nieraz dochodziły straty tych owoców do nawet trzydziestu procent.
procent. Oczywiście na odmianie Gala bardzo dużym problemem była też brunatna zgnilizna. Można powiedzieć, że z chorób grzybowych te dwie choroby były w bardzo dużym nasileniu. Oczywiście w zeszłym roku też w niektórych odmianach było sporo problemów z szarą pleśnią, szczególnie na Ligolu, na Szampionie, ale zdecydowanie więcej tej choroby, czy nasilenia tej choroby będzie w tym sezonie wegetacyjnym ze względu na chłód, duża ilość opadów, duża wilgotność w sadzie, która była w tym okresie kwitnieniowo i zaraz po kwitnieniu. No i na pewno musimy przygotować te owoce dobrze do długotrwałego przechowania, czyli odpowiednio ich je zabezpieczyć. Oczywiście te owoce, przy których stoimy, były zabezpieczone na jesieni za pomocą drenchera, czyli prysznicowanie owoców w fungicydzie. Od poprzedniego sezonu mamy zarejestrowany fungicyd, który to nam umożliwia i efekty są bardzo, bardzo dobre. Każde zakłucie, uszkodzone, uszkodzenie mechaniczne, które jest na owocach, jest, można powiedzieć, zabezpieczone przed pojawieniem się jakichkolwiek zgnilizn, które potem dyskwalifikują yy, owoce. No, jeszcze do, które choroby występują w tym okresie przechowania w dwa tysiące dziewiętnastym na dwudziesty rok, były duży problem też z gorzką plamistością podskórną. Jest to choroba fizjologiczna, która objawia się niedoborem wapnia w dolnej części owocu. I tutaj szczególnie w odmianach Jona, sportów Jonagoldów czy Szampiona oraz Ligola i Mutsu były bardzo, bardzo duże e, straty. Musimy też pamiętać, że cały okres wegetacji w sadzie jest to okres, gdzie pracujemy nad tym potencjałem przechowalniczym owoców, czyli odpowiednie opryskiwanie środkami fungicydami, zabezpieczenie przed tymi chorobami grzybowymi, a oraz również opryskiwanie różnego rodzaju sola, solami wapnia, które mamy dostępne na rynku, które ograniczają przed gorzką plamistością podskórną. Tutaj chłodnictwo, przechowalnictwo pozwala nam tylko na utrzymanie tej jakości owoców, którą potem możemy pochwalić się, tak jak tutaj w firmie Wil-Sad, jest już lipiec, a owoce są wyśmienitej jakości i bez dużych strat przechowalniczych.
Musimy pamiętać, aby owoce jak najszybciej trafiły do komory chłodniczej i były schłodzone. Wtedy eliminujemy wystąpienie chorób pochodzenia fizjologicznego. Zarówno wolne schładzanie sprzyja wystąpieniu gorzkiej plamistości podskórnej czy nasileniu tej choroby oraz niesamowite jest tutaj ryzyko wystąpienia tak zwanej czekolady, czyli oparzelizny powierzchniowej. E, tutaj w firmie Wil-Sad można powiedzieć, że problemu oparzelizny powierzchniowej, jak chodzi o obiekt przechowalniczy, nie ma, ze względu na to, że zachowany jest reżim odpowiedniego postępowania z owocami. Oczywiście musimy pamiętać, że każda odmiana charakteryzuje się swoimi parametrami, na przykład Jonagoldy możemy schładzać zdecydowanie szybciej, Mutsu, ale na przykład już odmiana Lobo czy Empire zdecydowanie wolniej. Zaobserwowaliśmy, że przy odmianach takich jak Red Delicious, które są bardzo trudnymi odmianami, czy grupą odmian, która się przechowuje szczególnie na możliwość wystąpienia oparzelizny powierzchniowej, odpowiednie schładzanie, szybkie schładzanie oraz szybka aplikacja SmartFresh ProTabs pozwala na ograniczenie czy wyeliminowaniu do minimum wystąpienia oparzelizny powierzchniowej na jabłkach, zarówno po okresie przechowania, jak po okresie kilkutygodniowym transporcie na dalekie rynki, gdzie jest potwierdzone przez odbiorców zarówno z Wietnamu, jak i z Indii, że te owoce dalej na tych rynkach się zachowują bardzo, bardzo dobrze.